Zadanie 31. Matura 2018, maj. 12. wyraz ciągu arytmetycznego określonego dla n jest równy 30. 12, czyli a12 jest równe 30, a suma 12 jest równa 162. Oblicz pierwszy wyraz tego ciągu. W takim razie wiemy, że to jest ciąg arytmetyczny, a we wzorach maturalnych mamy wzór na sumę 12 początkowych wyrazów ciągu i S12 wiemy, że to jest A1 plus A12 przez 2 razy, no i to akurat będzie 12, bo mówimy o S12. Czyli to już nam się pięknie skraca z 12, ale my wiemy, że ta suma to jest 162. W takim razie, no po skróceniu tu z szósteczką możemy to obustronnie podzielić przez 6. No dobra, to zmażemy, co by nie siać zgorszenia. Hop. Dzielimy to przez 6, czyli w takim razie tu nam zostanie A1 plus A12, a A12 to jest 30, więc A1 plus 30 to się równa 160 na 6, to jest 27. W takim razie A1 to jest nic innego jak 27 odjąć 30, a to się równa minus 3. Mamy A1. Oblicz pierwszy wyraz tego ciągu.